Cześć wszystkim! Jesteśmy tutaj razem z Kariną na nielegalnym wysypisku śmieci w Kłudnie Starym, gdzie właśnie zaraz zaczynamy sprzątać. Jest piątek, godzina 15, 24 września. Nie wiemy, czy więcej osób się pojawi. Mamy nadzieję, że tak. Liczymy
Na wsparcie, na silne wsparcie.
na obecność kilku jeszcze osób, bo śmieci jest tutaj od groma. Zaraz pokażę. I kontener stoi, więc no bierzemy się do dzieła. Na razie. No to działamy cały czas. Troszeczkę udało nam się tutaj sprzątnąć. Idzie to, ale robota ciężka.
Ua.
No. Nie współczuję tym, którzy muszą na co dzień sprzątać po brudasach.
Ale ciężka robota.
Tak, i coraz dalej do tego kontenera, co? Bo tutaj się robi tak pusto.
Tak, będziemy kilometrówkę teraz.
No. Jeszcze pokażę tutaj, jaki piękny las mamy. O, proszę. A jak stan kontenera? No, kontener rano był... Znaczy rano. Godzinę temu był pusty.
Buteleczki są.
Tak.
I tutaj kawałek elementu samochodu.
Ach, ciach! Zobaczcie, ile żeśmy już tutaj zrobili.
Po robocie. Rachu, ciacho i po robocie.
Głównie Karina, ja tylko stoję i filmuję.
Tak, <laughs> głównie stoisz i filmujesz, ale prawda jest taka, że Mirek z łopatą najwięcej tutaj swojej krwawicy.
Ja głównie stoję i filmuję.
Jest godzina 17, zaczęliśmy o godzinie 14. Proszę Państwa, proszę zobaczyć, cały kontener śmieci, dzikie wysypisko prawie w całości uprzątnięte. Proszę spojrzeć, co można zrobić w dwie osoby. Dziękuję, Mirek, że jesteś tutaj ze mną.
Dzięki, Karina.
Łopata dla Ciebie. Voila!
Kończymy akcję. Wypełniliśmy cały kontener śmieci. Nie zebraliśmy wszystkich, ale spełniliśmy zadanie. Kontener wypełniony. Pozostałą część zgłosimy, znaczy przekażemy do służb, którzy zakończą robotę. Całą tą akcją chcieliśmy zwrócić uwagę na dwie kwestie. Pierwsza to jest problem nielegalnych wysypisk śmieci, który jest problemem systemowym i nie jest łatwym do rozwiązania, ale wiąże się głównie z tym, że lokalni przedsiębiorcy zamiast utylizować odpady i płacić za wywóz, wrzucają je właśnie w takie miejsca. Więc będziemy pisać, wykorzystamy tą akcję, żeby napisać do burmistrza Grodziska, żeby zastanowić się, co możemy zrobić, żeby zwalczyć takie zachowania. Czy to poprzez egzekwowanie wysokich kar, ustawienie fotopułapek. Wiem, że już z rozmów z Wydziałem Gospodarki Komunalnej w Kłudnie Starym zostaną postawione fotopułapki, więc liczymy na to, że takie sytuacje już się nie będą powtarzać tutaj. Udało się nam też zidentyfikować kilka przedmiotów, które są charakterystyczne i być może pomogą w zidentyfikowaniu sprawcy tej zbrodni.
Druga kwestia, którą chcieliśmy zwrócić uwagę, to po prostu aktywność społeczna. Zachęcamy do tego, żeby ludzie nie byli bierni. Jak widzicie śmieci na ulicy, to po prostu trzeba podnieść i posprzątać. Jak widzicie nielegalne wysypisko, to zgłosić to. Jeżeli znacie kogoś, kto zachowuje się w taki sposób i zaśmieca nasz teren, to zaadresować to w jakiś sposób. Więc zachęcamy do aktywności, nie bądźmy bierni, reagujmy na szkodę.
Jedno było moje. Bo ja mam zbroję.